Kapi! Co? Idę do sklepu, a potem do babki. Dobra, pa. Pa. Ale mi się nudzi. Wiem, zaproszę kolegów na nocowanie. Siema, kaczka, przyjdziesz na nocowanie? Ej, dobra, o której? 19.
Ding dong.
Ej, chyba kaczka przyszła. Idę. No siema.
Siema.
Dobra, właś. Gdzie chcesz spać?
Nie wiem.
To śpi tu.
Ok.
Siema, Patrykowa, przychodź na nockę. Dobra, już idę.
Ding dong.
Patrykowa przyszła. Siemano.
Siemano.
Dobra, właś. Ty będziesz spała tu. Hejo, różowa kaczuszka przyjdzie do nas na nocowanie z Patrykowa i kaczuszka. No dobra, no.
Ding dong.
Ej, kaczka, otwórz, bo różowa kaczuszka przyszła. Dobra. Siema.
Siema.
Dzień dobry. Ej, a gdzie ja będę spać? Ej, nie wiem. Dobra, będę spać tu.
Dobra.
Siema, misia, chce do nas przyjść na nocowanie? Nie mogę, mam karę.
Czemu mnie wyrzucili? Ej, no to co robimy?
Robimy imprezę! Godzinę później. Ej, jest 22, co robimy? Może popcorn?
Ok.
Ok. Po zjedzeniu popcorn. Ej, dobra, już pierwsza. Musimy chyba iść spać. No. Dobra. 9 rano. Która godzina? 9:00? Jak? Przecież moja mama zaraz przyjdzie. Wstawajcie! Co się dzieje? Ała! Moja mama zaraz przyjdzie. Czekaj, co? Wywalam!
Dobra.
What? Ej, ja mogę zostać, bo tak, bo mnie mama rzuciła z domu, bo nie odrobiłam zadań domowych. Dobra! To idę dalej spać. Ej, no ja też mogę zostać. No dobra. Ale Patrykowa, wstawaj. A już się do mojej mamy nie ma. Dziwne. Ej, no. Ej, nie wiem, zadzwonię zaraz do niej.
Ale po co?
Bo moja matka się zgubiła.